Drzewka! A walczymy o złote buty! O tytuł mistrza tańca Dnia Dziecka w najwspanialszej galerii handlowej. Nowy Świat, przyjazna galeria. Brawo, młynek i kolana. A teraz kręcimy się w prawą stronę. Klap, klap. O, pięknie. Oceniamy rytm, uśmiechy, energię. Świetnie. Klas, klas. Raz, dwa. I kręcimy, kręcimy, żeby czekolada się nie przypaliła. Doskonale. Uśmiechamy się do naszych fotoreporterów. Pozdrawiamy przy okazji cały świat. Wszystkich piratów, mamusie, tatusiów. Doskonale, doskonale. Ciekawe, czy wystarczy wam siły, żeby dotrwać do końca naszych konkurencji. A będzie ich dzisiaj jeszcze mnóstwo. Przód, przód, tył, tył, tył. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Mamusie na glasie się przyglądają, ale za chwilę kolejny taniec będzie z udziałem mamy, taty, wujka, dziadka. I kręcimy, kręcimy naszą czekoladę, żeby się nie przypaliła. Co za uwaga! Ajajaj! Ja mówiłem, żeby teraz robić głupie minki, uśmiechy, o właśnie, bo fotografowie wszędzie czyhają, ale tu jest takie skupienie, żeby nie zgubić ani jednego taktu, ani jednej nutki. Brawo, brawo, brawo. A tańczą z nami wszystkie dzieciaki. Ilonka, Kasia, Maja. Mamusi za chwilkę poprosimy o tańce. Dobrze. Brawo. Dzieciaki, macie siłę jeszcze tańczyć? Brawo. To ja was zapytam, czy kolejną propozycją taneczną